Cześć, tu Bogdan. Witajcie na naszym kanale. Chciałem dziś opowiedzieć o dwóch Renault Traficach. Obydwa z dwulitrowym silnikiem diesla. Jeden mały mocy 90 koni, drugi mocy 115 koni. Obydwa dziewięcioosobowe, jeden krótki, jeden długi. Opowiem, dlaczego holowałem samochód z Maastricht, z Holandii, dlaczego musiałem remontować dobry silnik, w końcu czemu remont skończył się wymianą silnika i jakie były tego koszta. Jeżeli Was to interesuje, zapraszam do obejrzenia materiału. Jeżeli materiał się spodoba, zapraszam do subskrypcji, będę nagrywał kolejne. Tak, Trafiki kupiłem 4 lata temu z Kołobrzegu, z jednej firmy. Dostałem spory rabat za to, że kupiłem dwa. Miały kosztować 85, przy dwóch zeszli do 70. Samochody już wówczas miały przebieg około 400 tysięcy, stąd była dobra cena. Prędzej miałem Trafika 1.9 DCI, którym 2006 rok, w którym bardzo szybko się kończył silnik. Nie wiem, chyba gładź cylindrowa była tam zrobiona z wosku i przy 300 tysiącach on po prostu, jak było zimno, nie chciał odpalać. Te, jak później kupowałem, naczytałem się bardzo dużo na forach o tych silnikach, czy nie będzie tak samo, ale wyczytałem, że jest to silnik wyprodukowany przez Nissana za 250 milionów euro, jakby to kogoś interesowało. I ponoć robi po milion przebiegu bez awarii. Postanowiłem to sprawdzić. Kupiłem dwa, które miały przebiegi około 400 tysięcy. Co mogę powiedzieć po 4 latach użytkowania tych samochodów? Zacznę może od tego. Ten samochód wynająłem po raz pierwszy i od razu nie wrócił z trasy. Został w Częstochowie. Się okazało po scholowaniu na warsztat, że jakiś filterek przy pompie paliwowej się zapchał. Sitko, filterek, coś takiego, co uniemożliwiło przepływ paliwa i samochód trzeba było scholować. Po scholowaniu w międzyczasie jeszcze wyczytałem na forach, że trzeba w nich rozrząd wymienić przy takim przebiegu, bo mimo że jest na łańcuchu i niby nigdy nie trzeba wymieniać, ale ponoć jak stoi w tył, pod górkę, dupą w dół, że może się rozrząd przestawić i potem się zniszczyć silnik. Więc wymieniłem zaraz rozrząd, olej, filtry, no i ten filterek. Po czym samochód 2,5 roku jeździł bez żadnego problemu. Przez 2,5 roku zarobił dla firmy parę groszy.
Potem 2,5 roku wynająłem samochód, znaczy cały czas go wynajmowałem, ale tak mniej więcej po 2,5 roku. Między innymi go wynająłem firmie, która miała pojechać do Holandii, tam 2 tygodnie w jakiejś stoczni pracować i po tych 2 tygodniach wrócić. Ale się okazało, że ta firma wymieniała pracowników i przez 2 tygodnie cały czas ogień. Holandia, Polska, kilka razy, nie wiem, 7-8 razy po kilometrach przejechali. No oczywiście ja nie miałem dostępu do samochodów, nie wiedziałem, że już dawno trzeba olej wymienić, no i niestety silnik, mimo że pięknie chodził przy przebiegu 450 tysięcy, się zatarł. Wymieniłem silnik, a czy na warsztacie chcieli za remont silnika 12 tysięcy, plus mówi kwestia, co wyjdzie z głowicą. Mówię, jak to ma kosztować z głowicą 15-20 tysięcy, to zacząłem szukać na Allegro silnika. Silnik kupiłem od X-Traila w bardzo ładnym stanie, nawet jeszcze farba nie była spalona, znówka wtryskami. Za silnik dałem coś 3000 plus półtorej za wymianę. Po czym samochód znów jeździł jeszcze z rok może, całkiem przyzwoicie. No i teraz jak widać scholowałem go po raz trzeci. Aha, drugi raz scholowałem go z Maastricht w Holandii, gdzie się zatarł. Potem jeździł, teraz go scholowałem parę dni temu ze Szczecina po raz trzeci. Się okazało, że na komputerze zapchał się DPF. To ja kupuję akurat z Allegro DPF, czekam aż przyjedzie. Na warsztacie mi popuścili lekko przed DPF-em łączenie i teraz trochę syczy, ale jedzie. Z warsztatu na warsztat bez problemu pojedzie. A teraz po 4 latach czas na ich sprzedaż tych samochodów. Tym z kolei, o brudny, ale nie o czystości tu filmik. Tym z kolei przez 4 lata awarii nie było ani jednej. Tam oczywiście klimę trzeba było dobić, jakieś tam oleje, klocki, pierdoły, ale tak, żeby go trzeba było skądś holować ani razu. Samochody przez ten czas jeździły po calusieńkiej Europie, Portugalię, Hiszpanię, Włochy, Norwegię, cała Europa w tą i z powrotem samochody jeździły, zarabiały. Ten słabszy, może nie wiem, inna jakaś konstrukcja, stąd się może nie zepsuł ani razu. Przebiegu ma teraz pewnie około 600 tysięcy. Może pokażę, jak chodzi przy takim przebiegu. Tylko znajdę kluczyki. Tak, to te. Na liczniku oczywiście przebieg będzie inny, bo wymieniałem licznik.
Ten ma przebiegu na liczniku 216. A w rzeczywistości, tak jak mówię, ma niecałe 600. Ale silnik chodzi ładnie, z skrzynią nie ma problemów, skrzynia sześciobiegowa. Trochę jak nieumiejętnie włączać bieg, to zbyt szybko to lekko zazgrzyta, jak zmieniam z jedynki na dwójkę. Ale jak dać na pół sekundy na luz i wtedy włączyć dwójkę, to nie ma z tym żadnego problemu. Żadne dwumasy, żadne sprzęgła, żadne zawieszenia, nic tu się nie działo. Pokażę, jak wygląda silnik po takim przebiegu. Jak na moje oko, a najeździłem się w życiu samochodami, różnymi busami, ciężarówkami. Jest w tej chwili grudzień, samochód jest zimny. Pierwsze odpalenie dzisiaj. Chodzi bardzo ładnie. Tutaj jest zaolejony, no ale to jest wlew oleju. Nic nie kopci, nie ma żadnego problemu. Myślę, że on, tak jak na forach piszą, jeszcze te 400 tysięcy bez problemu by zrobił. Chociaż już od jakichś 3 lat priorytet w firmie na dalekie trasy przejęły te nowsze, o którym nagrałem drugi filmik, ale te jeszcze na miejscu dzielnie dają radę, jakieś tam wypożyczalnie samochodów prowadzę. Także jakieś pogrzeby, jakieś tam, nie wiem, wesela, jakieś inne okoliczności rodzinne, jak ludzie potrzebują jechać większą grupą, wynajmują jeszcze samochody, coś zarabiają. Ten jest wersja krótka, czyli tak jak mówiłem, tu jak mamy drzwi się łączą od razu z kołem, jest taka mała szpara, to jest wersja krótka, a w tym jak mamy, z tej strony nie ma drzwi, ale jak mamy ten odcinek, to jest wersja długa. Pokażę, czy coś kopci. Nie ma żadnego problemu. Spróbuję zobaczyć wydech. Nic nie kopci, nic się nie dzieje. Odpalę jeszcze tego, mimo że teraz, jak wspomniałem, syczy.
Przez ten DPF. A ten ma właśnie ten silnik po wymianie. Na liczniku 206 tysięcy. Też licznik był wymieniany, a usterka wtrysku. Usterka wtrysku pokazuje wtedy, kiedy coś nie gra. Niekoniecznie wtrysk. O właśnie, dopowiem, że na forach piszą, że w nich jest duży problem z wtryskami. Ja przez te 4 lata nie zauważyłem żadnego problemu, a mam jeszcze takiego blaszaka, którego jeżeli chcecie, możecie zobaczyć na moich filmikach o budowie mieszkań. Tam wożę nim materiały budowlane, także też wszystkie z 12 roku tak się jakoś złożyło. Pokażę też silnik, jak wygląda. No w nim trzeba ten DPF wyczyścić i będzie dalej chodził. O! Maska się nie chce otworzyć. Aha. No tu silnik od X-Traila po małej przeróbce wlewu oleju, bo tam jak widzieliście wlew oleju jest tu, ten ma tu. Inaczej nie pasowało, ale silnik się świeci jeszcze. Po jakichś, nie wiem, 15 tysiącach. I mój mechanik, tak było w ogłoszeniu, i mój mechanik mówi, że jest to bardzo prawdopodobne z racji właśnie na to, że nawet od wydechu się farba nie wypaliła na tym silniku, a wtryski się świeciły jak całkowicie nowe. Także mimo, że jest w tej chwili zapchany DPF, chodzi całkiem, całkiem. Aha. I w nich się DPF, tak jak w innych samochodach, sam wypalać nie chce. Jak się zapcha, to na amen, że trzeba wypalać go mechanicznie. Albo wymienić z Allegro, gdzieś kupić za 500 zł. Też nic nie kopci, nic się nie dzieje. Skrzynie biegów szóstki. Nie ma żadnego z nimi problemu. O, tu jeszcze jakieś śmieci. No niestety auto scholowane, po najemcach brud został. Jeszcze nie sprzątnęłem, bo najpierw trzeba naprawić, potem sprzątać. No i to jest wersja bez klimatyzacji na tył, co jest akurat niezbyt dobrą informacją, no ale idzie już na sprzedaż. Podsumowując samochody, czy warto kupować z takim przebiegiem ten model? Moim zdaniem warto.
Samochody przez te 4 lata zarobiły mi przynajmniej na dwa mieszkania w Gdańsku. Oczywiście na wkład własny, nie na całe mieszkania, bez przesady. Ale spłaciły najpierw same siebie, zarobiły na leasing, po czym zarobiły na właśnie wspomniane wkłady i pewnie jeszcze wyposażenie tych mieszkań. A teraz jak je sprzedam, to pieniądze z nich uzyskane będą na jakiś trzeci wkład własny na zakup kolejnego mieszkania, o czym opowiadam na innych filmikach. Także tyle. Jakieś tam parę cegiełek do rozbudowy naszej firmy dołożyły. Hej, pozdrawiam.